Za dużo. Było na, na, na dach.
Bo my do neurologa jedziemy z dzieckiem, szybko mamy z nawigacją do doktora Instytutu.
A co się stało?
Ma napięcie mięśniowe i chlusta cały czas wymiotuje.
Do widzenia, jechać.
A możecie nas pokierować?
Gdzie?
Instytut Chełmińska.
Dziecko chlusta ma napięcie mięśniowe, żeby im nie zeszło to dziecko. Na Wrzosach przychodnia. To już wiem, gdzie jest.
Dobra, no to jedźcie za nami, my was przeprowadzimy. Nie widzisz, nie? Żeby zjechać na, na prawy pas. Tu. No to jest.
No jedyna przychodnia, która tu jest, z tego co ja wiem.
Dobra, zjedzie pan tutaj, wjedzie na, na trójkąt chociaż, dobra?
Dokładnie.
Zabrałaś już?
zero zero dla cztery cztery osiem cztery. Informacyjnie dotarliśmy na miejsce, jeśli chodzi o dzieciaczka, jest udzielana mu teraz pomoc, także to chwilę jeszcze pobędziemy, odnotujemy sobie pana i wracamy na trasę. I co to się działo z młodą?
On ma jakieś, nie wiem, refluksy neurologa tego wymiotował, to czas się krztusił.
Żeby się nie udusił, nie?
No właśnie, próbowaliśmy go tamten jak najszybciej musiałem jechać, bo już nie wiedzieliśmy, co tu robić. No, nie było opcji.
No, dlatego też
Jesteśmy po to, żeby pomóc.
No i super, bardzo dziękuję właśnie.
Ważne, żeby dziecku, że tak powiem, nic się nie stało, żeby wszystko było
w porządku.
No już tam, już tam, już tam jest w tym gabinecie, to jest.
Najważniejsze.